Tak jakśmy Państwu obiecali na początku, najstarszy, zachowany, sprawny parowóz O L dwanaście siedem. Tutaj w skansenie mamy starsze parowozy, ale nie mamy starszego jeżdżącego. Proszę Państwa, parowóz z tysiąc dziewięćset dwunastego roku.
Proszę Państwa, pięknie jedzie, jedzie. Piękny wagon. Proszę Państwa, można pozdrowić salutującego do Was oficera. Tutaj ze mną wzdłuż torów. Jakaż to piękna maszyna teraz koło nas przejeżdża.
Po raz kolejny I R O L dwanaście z numerem bocznym siedem.
Szanowni Państwo, kto ma dobry aparat fotograficzny?